Dzień dobry Państwu. Zapraszam na kolejną kawę z adwokatem. Dziś przyjrzymy się tematowi, który dotyczy tysięcy rodzin w Polsce – obowiązkowi alimentacyjnemu. Kiedy powstaje, jak go dochodzić i co, jeśli rodzic nie płaci? Zacznijmy od podstaw. Obowiązek alimentacyjny regulują przepisy Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego, a dokładnie artykuły od sto dwudziestego ósmego do sto czterdziestego czwartego z indeksem pierwszym. Zgodnie z artykułem sto dwudziestym ósmym obowiązek alimentacyjny polega na dostarczaniu środków utrzymania, a w razie potrzeby także środków wychowania. Ciąży on na krewnych w linii prostej, a więc między innymi na rodzicach względem dzieci oraz na rodzeństwu. Najczęściej spotykany przypadek to obowiązek alimentacyjny rodzica względem dziecka. Warto wiedzieć, że alimenty przysługują dziecku niezależnie od tego, czy rodzice pozostają w związku, czy też są po rozwodzie lub nigdy nie żyli razem. Przejdźmy do konkretów. Zgodnie z artykułem sto trzydziestym piątym Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego zakres obowiązku alimentacyjnego zależy od dwóch czynników. Po pierwsze, od usprawiedliwionych potrzeb dziecka. Po drugie, od zarobkowych i majątkowych możliwości rodzica zobowiązanego. Usprawiedliwione potrzeby to codzienne koszty utrzymania. Wyżywienie, odzież, mieszkanie, leczenie, edukacja, transport czy zajęcia dodatkowe. Z kolei możliwości zarobkowe to nie tylko aktualny dochód, ale także to, ile rodzic mógłby zarabiać, gdyby w pełni wykorzystywał swoje kwalifikacje i siły. To oznacza, że samo twierdzenie, że ktoś nie pracuje albo ma niskie dochody, nie zawsze wystarczy. Sąd bada, czy to nie jest unikanie obowiązku. Sąd dąży do tego, aby poziom życia uprawnionego i zobowiązanego był zbliżony i aby żaden z nich nie był w gorszej sytuacji materialnej aniżeli drugi. Wysokość alimentów na dziecko jest ustalana indywidualnie przez sąd, biorąc pod uwagę wszystkie okoliczności sprawy. Co więcej, w ślad za artykułem sto trzydziestym piątym Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego wykonanie obowiązku alimentacyjnego względem dziecka, które nie jest jeszcze w stanie samodzielnie się utrzymać albo wobec osoby niepełnosprawnej, może polegać w całości lub w części na osobistych staraniach o utrzymanie lub o wychowanie uprawnionego. W takim wypadku świadczenie alimentacyjne pozostałych zobowiązanych polega na pokrywaniu w całości lub w części kosztów utrzymania lub wychowania uprawnionego. Skoro zatem to jedynie jeden rodzic ponosi trud wychowania i opieki, drugi winien w znacznej części partycypować w kosztach utrzymania dziecka.
Warto także pamiętać, że alimenty nie są ograniczone żadnym ustawowym wiekiem. Rodzic jest zobowiązany do płacenia alimentów tak długo, jak długo dziecko nie jest w stanie utrzymać się samodzielnie. Jeśli dziecko kontynuuje naukę lub z przyczyn zdrowotnych nie może się usamodzielnić, obowiązek alimentacyjny trwa nadal. Pozew o alimenty składa się w sądzie rejonowym w wydziale rodzinnym, właściwym według miejsca zamieszkania dziecka lub pozwanego. Dla osoby uprawnionej do alimentów jest on wolny od opłaty sądowej. Do pozwu warto dołączyć zestawienie miesięcznych kosztów utrzymania dziecka, potwierdzenia wydatków, rachunki, faktury czy zaświadczenia, a także dochody y, obu stron. Zgodnie z artykułem sto trzydziestym ósmym Kodeksu Rodzinnego i Opiekuńczego w razie zmiany stosunków można żądać zmiany wcześniejszego orzeczenia lub ugody. Jeśli potrzeby dziecka wzrosły, na przykład z powodu wieku, choroby lub inflacji, można wystąpić o podwyższenie alimentów. Z kolei jeśli sytuacja finansowa rodzica uległa pogorszeniu, można również złożyć pozew o obniżenie świadczeń. A co, jeśli alimenty nie są płacone? W takiej sytuacji można wszcząć egzekucję komorniczą, wystąpić o wypłatę świadczenia z funduszu alimentacyjnego, a w skrajnych przypadkach zawiadomić prokuraturę. Uporczywe uchylanie się od alimentów jest przestępstwem z artykułu dwieście dziewięć Kodeksu Karnego. Dotyczy to sytuacji, w których łączna wysokość powstałych wskutek tego zaległości stanowi równowartość co najmniej trzech świadczeń, albo jeśli opóźnienie zaległego świadczenia wynosi co najmniej trzy miesiące. Grozi za to kara grzywny, ograniczenia wolności, a nawet pozbawienia wolności do roku. Oczywiście w sytuacji, kiedy strony są w stanie dojść do porozumienia w kwestii wysokości alimentów, istnieje możliwość zawarcia ugody, czy to sądowej, czy też pozasądowej, na przykład u mediatora. Jest to rozwiązanie z pewnością obarczone najmniejszym ładunkiem emocjonalnym i pozwala na osiągnięcie kompromisu z pominięciem wielomiesięcznego postępowania sądowego. Dziękuję Państwu za dzisiejsze spotkanie i zapraszam na kolejną wspólną kawę. Do zobaczenia.